Mam coraz więcej próśb o dowcipy o PiSie. No więc będę wam serwował, bo tego faktycznie mam dziennie parę dziesiąt dostaję. Będę sobie wybierał jednego i wam nagrywał. Więc macie aktualny dowcip, jeżeli chodzi o PiS i Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Dlaczego PiS tak nienawidzi WOŚP-u? No dlatego, że tam nic nie można ukraść. <laughs> Tylko trzeba dać. Czyli coś totalnego w przeciwieństwie do PiSu, który wiemy zawsze kradnie. A jak już coś daje, to jakąś jedną miliardową tego, co sam ukradnie, prawda? Nie ma tej proporcji, no. I pamiętajcie doskonale, że za 800 plus byli przeciwko w czerwcu, to z buza. Byli przeciwni za 500 plus na pierwsze dziecko, bo to było już dużo kasy, mimo że kasa była w budżecie, Platforma ją zostawiła. Pamiętacie, miała iść na rozwój zielonej energii i UMTS-u w tym rozwiązaniu CMD2, czyli w tym takiej technologii 5G tak zwanej. No po prostu oni tą kasę rozdali, bo była hossa, więc zamiast tą kasę zmultiplikować i dać ludziom nie 500 plus, a 1000 plus, no to wiadomo, że PiS jak zwykle tą kasę rozkradł. A pomysł, pamiętajcie, 500 plus bardzo ważne. To był pomysł Piotra Kowala, Platforma Obywatelska, z kasy Platformy Obywatelskiej, która zostawiła to PiSowi. Hossa była, pamiętacie? Trzy samorządy Platformy to wszystko zrobiły, wprowadziły, a PiS nawet głosował przeciwko, więc 500 plus to jest program jak najbardziej Platformy. PiS się pod to podszywa, pamiętajcie. I najważniejsze jeszcze jest to, no, że tego nie waloryzowali. No, jakoś premier swoje waloryzował miliony, sobie sam wystawił obligacje, żeby jego majątek kilkaset milionów, który ukradł w czasie bycia premierem ze Skarbu Państwa, czy wcześniej poprzez lewe fikcyjne działki, to ten złodziej sobie zabezpieczył waloryzację, a już emerytom czy dzieciakom w Polsce już nie. Zresztą pamiętacie Obajtka, który ukradł fundusz Domu Dziecka z Wrocławia, gdzie kasa była na remont dachu tego domu dziecka i sobie tą kasę na siebie, na remont swojego domku, który przyjął jako pan prezes Orlenu, przekierował. No dzieci nie miały domku, ale pan Obajtek ma w 45. pałacyku nowy, piękny dach. Pozdrawiam.